I było widać skille, nie? Jak to się użył na piwnicy.
Piękny czas.
No. Ale to tam wtedy takie ZVZ się odwalało.
Ta. Dobre czasy, nie? Dobre czasy.
Amon, jak ty na ugiętych kolanach biega.
Ja. Two steps from
Taka kusza.
To w sumie, ale ty nie.
On na kostkach
Kontakt, jest kontakt, kontakt.
Jest, archy.
Bijać.
Powoli, powoli, Krzysiek, za daleko.
Ja czekam za kowalem.
Zbierzmy się, zbierzmy się.
Poczekaj, Krzysiek, poczekaj, Krzysiek.
Ja chcę, żeby buty mi się odnowiły wcześniej.
Oni się biją z bossem, biją się z bossem, biją się z bossem.
Tak jest,
Oni mają bossa.
dobra.
Dawać teraz.
Co za rodziny, kurwa.
Kapujemy? Macie aurę.
Na prawo, na prawo, na prawo. Do czołka trochę. Cofnijcie trochę do czołka. Co?
Macie uwolnienie podali.
Dobrze.
Lag jakiś.
Dobra, dobra, szybko.
Mam to luźno.
Pocina.
Ktoś potrzebuje heala?
Zabiłem.
Jeszcze tu dwóch mam.
Dobra, push do góry, push do góry.
Jeszcze jeden.
Ucieka.
Ja mu nie dam uciec jak coś.
Nie uciekł.
Jasne, to goń go.
Gonimy tamtego, gonimy, gonimy, gonimy Krzysiek.
Ty, jeszcze-
Widzę, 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 widzę. Nie, nie mogli mnie widzieć, odpalamy. Tutaj chodźcie do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Nie, że bluba nie było.
Do niego, do niego, do niego, do niego.
Mówiliście, że 10 nie.
Dobra. Stop. Odpal, odpal.
Każdy odpal.
Zamko, jak tam skończyło?
Tak, jedzonko odpalamy.
Dobra, panowie.
Prosimy o nagrywanie.
Oczywiście już się nagrywamy.
Że nas nie widzieli.
Dobra, i co lecimy?
Go.
Fight.
Są.
Stakujcie się.
Rozstakować się.
Rozstakować się.
Wszystkich mam.
Sadzę.
Wszystkich mam.
Sadzę drugi.
Wyciszeni?
Ale się zestakowali.
Wszystkich.
O, ale szybko. Pocinka.
No, jeszcze jeden żyje, jeszcze jeden żyje. Nie ma uciekania, chodź tu.
Nie ma uciekania gości.
Słabuję go.
Dalongs? Wyjeb go.
Tu szkielet.
Dobra,
Oby, oby, oby.
Dobra, tam
Ale przykra sprawa.
ale ich wyjebaliśmy. Ej, moby wyjebaliśmy.
Dobra,
Najpierw zrobić moby.
Moby, moby, teraz moby, teraz moby, bijemy moby.
jest, moby.
A, czekaj, tam gościu spierdala.
Tak, gonię go.
Gonię
Chodź na beru łapkach.
Na berłapkach? Wychodzę.
Zabierz go?
Daję ją, daję ją.
Pocinka.
Już go bijemy, już go bijemy.
Już go bijecie, tak?
Bijemy, bijemy, bijemy.
10 sekund ma wolniejsze buty.
Weźcie Saura, podleźcie kawałek.
Dobra.
Chain.
Padnie czy nie? Padnie czy nie?
Padnie, padnie, już leży.
Zabity.
Damy radę, co ty.
Nice.
Nice. Ale ich zjechaliśmy.
Elo.
Ej, robimy tę łapkę do końca, czy?
Zbierać
W połowie od razu widać, że jesteśmy na
Dobra. Stricte call, nie? I nie przebiegać przez czołka, bo mają kłodę. Kłoda was wyjebie i siege, bo was wtedy dokończy. Pamiętajcie osoby, które mają klinsy na łbie, żeby ich używać, nie? Kowal za mną.
Tu byli?
Tędy, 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 do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, tu do góry, no.
Pójdź ze mną, Kowala.
Jestem.
Właśnie zerwali moby, nie?
Aj!
Bijemy te moby?
Nie.
Możemy przebiec.
Nie. Oni wiedzą, że my tu jesteśmy.
Weź teraz ty przebiegnij, ty przebiegnij.
10 leci.
Ty przebiegnij, przebiegnij, no kurwa, ja mam HP zbite.
Czekaj, Kowal!
Nie strzelam.
O, są tu, czekają na nas.
No to walimy.
Nie ruszajcie się, nie ruszajcie się, jeśli czekają. Nie ruszajcie się, nie ruszajcie się. Skille się ładują.
Sour.
Nie zjebałem, nie wiedziałem.
Rozejdźmy się może na boki, co?
Samo.
Bańka wam zaraz zniknie.
Ej, spalili, spalili!
Dobra, teraz go!
Debile, push! Push do przodu.
Spalili, spalili.
Kłoda w czołku, kłoda w czołku.
Nice, dawaj.
Skaczę.
Rzucam heala, big.
Jeden siege leży.
Do przodu jeszcze, do przodu.
Jeden na mamy
Dobijać, dobijać. Na tyle mamy low.
Ile robicie gnom, gnom.
Ucieka kłoda, dobijcie.
Kłoda, kłoda.
Ucieka kłoda do biciu.
Do tyłu kłoda jest zbita, dobra.
Civic, Civic 88, Civic 88, Civic 88.
Koleś ucieka do przodu, koleś ucieka do przodu, koleś Angry, goń go, goń chuja.
Leży.
Goń chuja.
Gonię, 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 gonię.
Ej, co za młoty z tym.
Ja pierdolę, nie?
Bili się na bańki, ja pierdolę.
Ale tu lód jest, ale tu lód jest, chłopaki, chodźcie tu.
Czy jest ktoś na plecach?
Nie, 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 nie.
Nie ktoś tu.
Dobra, Angry, kiedy masz dasza, to daszuj.
Czekaj, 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 czekaj. Buty mam, buty mam, buty mam, palę buty.
W, E.
Kurwa, no patrz jebany.
Jak biega gościu.
Dobra, lutujcie tam chłopaki z tyłu.
Ale
Lutujcie z tyłu.
Ja go dogonię, ja go dogonię, ja go dogonię, ja go dogonię.
Ale nie tyle osób niech tam nie lutuje, tylko niech idą.
Zabiłem go, jak Windwalla rzucał!
Ale tu już wszystko wyczyszczone jest. Dobra,
O,
Może druga ekipa jest jeszcze, co?
Ty może jeszcze jedna grupa jest.
Ej, właśnie, z przodu może być.
Gdzie?
Chodźcie.
Kurde, milionerze.
Chodźcie, zlutujcie i chodźcie do nas.
Idziemy.
Donate na nowego.
A ile on wpłacił?
158. Jakiś nowy, nie?
Tysięcy?
No, to całe nic, nie?
Rola i dajmy mu tak troszkę znacznie więcej.
Milionów.
No dajmy mu więcej i tyle. Niech się ucieszy.
Są!
Są.
Palę buty.
Tanki.
Ja jestem kurwa na tyle.
Mam
O, złapani wszyscy, wszyscy złapani.
Skaczę,
Odbijam ich.
Bić,
Bicie, bicie w aurę wchodźcie. Moją.
Do tyłu dalongs, do tyłu dalongs.
RK. Ja padnę. Zbierzcie ze mnie, bo na mnie się wzięli.
Alex, uleczyć.
Bania, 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 wejdź do bani, wejdź do bani, wejdź do bani.
Dobrze spakowani.
Dojeżdżają.
Jeden na tył, garplala, garplala do zabicia.
Garpa,
Garplala na tyle, garpla, garpija.
Ostrów, ostrów będzie.
Ucieka?
On tu gdzieś jest, padł.
Dobra, dobra, nice.
A i straszowało się wszystko ze mnie, czy coś zostało?
Jezu.
Poczekaj, poczekaj.
Skilla na podnoszenie. Ej, tam siedzi.
Wszyscy zabici.
Hello!
Widzicie?
Hello there.
Ma ktoś.
Kurwa, lagi jebane.
Ja pierdolę, ale to będzie fight.
Podchodzą, idą na nas.
Dobra,
Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się.
Ja życia nie widzę, więc wiesz.
zbieramy. Się zbieramy.
Kurwa, wy na koniach jesteście.
Tak, na koniu, na koniu, na koniu. Krzysiek, kurwa, czemu zsiadłeś?
Bo mnie zrzucili.
Montuj, teraz. O chuj. Przechodź w dół, w dół, w prawo, w prawo, w prawo. Ja się dam zastanowić tobie.
Ich 10 jest tylko odpalonych.
Tam mnie pomniejszyli
Schodzimy?
Schodźcie, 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 schodzimy, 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 wszyscy wisną.
Ratujmy Krzycha.
Rozstakować się, rozstakować się.
Ja na to czekam.
Rozstakować się. Wchodzą na czołka. Na czołku, złapani, złapani na czołku, złapani na czołku.
Mam ich, przedłużam. Uwaga na Siegeboła.
Dobra, spoko, spoko, spoko. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Przebijać się, przebijać się. Napierdalać ich.
Dobra, złapał mnie coś.
Krzysiek, wróć się, wróć się.
Potrzebuję heala. Już, łapię.
Rzucam tylko. Złapałem.
Do przodu, puszować, puszować, puszować. Jest loot protect, jest loot protect. Puszować do przodu, napierdalać ich teraz, łapać co spierdala.
Ale się wyjebali.
To jest w dupę.
Oni wchodzą do dungeonu, to jest głupota. Dobra,
Killera, killera!
Mam ich.
podbijam.
Yellow.
Podrzucam.
Yellow.
Wyciszeni.
Zabity!
Dostali w pierdol, chłopaki.
Jest przejebana i chyba ucieka.
Okej, dobra. Patrzcie, czy nie lutuje swoich.
Sprawdzi dungeon?
Niby ich jest tylko dwukrotnie więcej.
No właśnie.
Nie, to było mniej chyba.
Chcecie?
No!
Tak.
Nic mam.
Tylko w grupie, bo wtedy lagów nie ma.
No, chodźcie.
Shane z tyłu.
Stakowani, żeby bólu nie było. Chyba, że to nie ma.
Dobra. Upewnijcie się, że widzicie swoje HP.
Żółci pasztet, paprika.
Jenny.
Jak chuj umrę, to nie?
Ma ktoś omleta jednego może?
Serduszko to jestem ja na lidzie, nie?
To chce niech da trade'a na Soul Diesel.
O, Lordu, Kamlan masz.
No.
Dobra, chodźcie, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy. Powoli.
26.
Lordu, zajebiesz im ten, zajebiesz im E. Kowal, wchodzisz potem ty, ja na końcu, nie? Jak tylko zobaczysz, że siądzie Kamlan,
Dobra.
Mamy trzy healy jak coś.
walnij Kamlana, walnij... Kamlana, Kamlana.
A leci.
Buła, buła w to. Buła w to teraz.
Big heal.
Do środka, do środka, wchodzić, wchodzić. Buła jest Jest heal na czołg, heal na czołg, heal na czołg. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu, pull back, pull back, pull back, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Dobrze, dobrze, dobrze. Heal up, heal up, heal up, heal up, heal up.
Mi się naładowało. Ale
Wchodzą, czołg, teraz! Buła, buła na czołg, buła na czołg, buła na czołg, złapani, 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 teraz.
Mamy ich, przedłużam, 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 pięknie.
Buła, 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 buła w to, buła w to, buła w to, teraz napierdalać wszystko, czym możecie.
Opala.
Wszystkim, czym możecie, głębiej, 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 buty hełmy, buty hełmy, buty hełmy, teraz dobijać, dobijać, dobijać.
Cicho, dajcie mi to.
Big heal na czołg, kto potrzebuje heala na czołg, kto potrzebuje heala na czołg, kto potrzebuje heala na czołg, dobijać między sobą ludzi, patrzcie, kto gdzie jest. Kto potrzebuje heala, cofa się, kto potrzebuje heala, się cofa.
Tu mam czterech, tu mam czterech, tu mam czterech.
Słuchajcie,
Gonię ich, gonię ich, gonię ich.
Jeden gościu jest z tyłu.
Tutaj, tutaj, tutaj jest trzech.
Zestunowani.
Jasne.
Podcięty typek.
Zestunowani.
Złapani, złapani. Mamy plecy, mamy plecy, odwróćcie, odwróćcie się, healerzy do przodu, tanki do przodu, tanki do przodu. Idziemy, idziemy.
Idziemy, spokojnie.
Rzucam.
Podbici, podbici. Rozstakować się, rozstakować się, rozstakować się, rozstakować się na boki, na boki, na boki.
Uwolnienie wam dałem.
Big heal, big heal, big heal, big heal do kulki, big heal do kulki, big heal do kulki, big heal, kto potrzebuje heala do kulki? Wyciszeni, wyciszeni, wyciszeni.
Odbija.
Teraz buła, sprężyli się, dobrze. Ładne pozycjonowanie Siege Bowa.
Buła, buła leci.
Przy tych co blisko, przy tych co blisko.
Kamlan, Kamlan leci.
Dobra, sprężaj. Dobrze, złapani.
Jest, buła sprężona.
Rozejść się, rozejść się, uwaga, galatyny między nami, rozejść się, heal up do tyłu, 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 heal up do tyłu.
Dobra, ja padłem, kurwa.
Rozstakować się. Healerzy do tyłu, healerzy, brońcie healerów, brońcie healerów, brońcie healerów.
Kurwa, te moby nas podkracają.
Potwory dużo biją.
No, mnie potwory zabiły.
W dół, w dół, w dół.
Dobra, ja ich złapałem, wy uciekajcie, złapałem ich, wychodźcie drugim przejściem, złapałem ich. Wychodźcie, wychodźcie, wychodźcie.
My tam eku nie pozbierali.
No, nie zdążyliśmy nawet.